Pokój, dobro. Jest piękna, słoneczna niedziela, to drugi dzień naszego tegorocznego Max Festiwalu. Obok mnie nasz dzisiejszy gość specjalny, pan Andrzej Wronka, który właśnie poprowadził dla nas prelekcję, konferencję. I teraz zgodził się odpowiedzieć na kilka pytań dla nas i dla tych, którzy nie mogą być z nami na tegorocznym Max Festiwalu. Zacznijmy od pytania, które my stawiamy sobie, będąc tutaj i na które próbujemy znaleźć odpowiedź. Księża na księżyc i co dalej?
No, myślę, że bardzo dobry temat od strony i takiej socjotechnicznej, i od strony takiej pewnej prowokacji intelektualnej, ale również od strony aktualności, bowiem dzisiaj w mediach, o czym też wspominałem w konferencji, bardzo często jesteśmy bombardowani informacjami, które mają w naszych oczach opluć księży, opluć kapłanów, obniżyć rangę Kościoła katolickiego. Również historia Kościoła jest wyrywana z kontekstu, bardzo często zakłamywana, żeby katolików wpędzić w poczucie winy, żeby po prostu no, coś, co jest obrzydzone, ja chcę od tego odejść, tak? I to jest element takiej wojny informacyjnej, czy informacyjno-duchowej z Kościołem. I starałem się pokazać w tej konferencji, że owszem, możemy tych księży wysłać na księżyc przysłowiowy, ale przecież historia zna wcale już nie propagandowe i nie żartobliwe określenia, kiedy księży katolickich mordowano w rewolucji francuskiej, w rewolucji meksykańskiej, w rewolucji bolszewickiej i wielu innych, gdzie całymi dziesiątkami lat ogromne połacie miejscowości, wiosek nie miały kapłana. I wtedy dramaty tych ludzi, którzy no, chcieli trwać na modlitwie, a tego sakramentalnego kapłaństwa nie mieli. Znów kolejne zarzuty. Przecież ja, żeby się modlić, żeby zwracać się do Pana Boga, niepotrzebny mi ksiądz, niepotrzebny mi biskup, niepotrzebna mi cała ta biurokracja kościelna i tym podobnie. Owszem, i Kościół zachęca, żeby w różnych sytuacjach się modlić. Jesteś na spacerze, widzisz przyrodę, w domu módl się, odmawiaj pacierz. Ale najdoskonalszym sposobem spotkania, póki żyjemy tu na ziemi z Chrystusem, jest Chrystus Eucharystyczny. Ja nie będę miał mszy świętej, ja nie będę miał komunii, jeżeli nie będzie kapłana, który ma ważne święcenia kapłańskie. Ja nie będę miał Najświętszego Sakramentu. Co więcej, jeżeli ja nie mam kapłana, ja nie będę miał sakramentalnej spowiedzi, tak żeby do tej komunii świętej godnie przystępować, żeby godnie najpełniej uczestniczyć we mszy świętej. Tu kapłan jest nieodzowny. Dalej różne dramaty, które człowiek doświadcza, zniewolenia poprzez okultyzm, magię, wróżbiarstwo. I znów lekarstwem jest to, gdzie jest sakramentalny kapłan, czyli znaczy kapłan, który ma sakramentalne to kapłaństwo, to znaczy ja mogę pójść do spowiedzi, mogę korzystać z modlitwy o uwolnienie lub też, jeżeli to jest kapłan, który ma specjalną misję od księdza biskupa, z egzorcyzmu. To jest ogromna pomoc. Druga rzecz, media, które przemilczają, jak wielu kapłanów w takiej codziennej pracy, zwykłym szarym dniu niesie pomoc ludziom. I pomoc pracując powiedzmy jako kapelani w szpitalach, pracując w domach dziecka, Pracując nieraz na parafii, w konfesjonale, nieraz są dramaty. Ja osobiście znam wielu kapłanów, którzy nie reklamując się, fundują obiady dziś w szkole biednym dzieciom, dadzą na leki, dadzą powiedzmy jakąś żywność i tak dalej, i tak dalej. Nie na zasadzie działania Caritasu, ale powiedzmy od siebie. Mnóstwo sióstr zakonnych, które prowadzą domy samotnej matki, w szpitalach posługują, w domach dziecka, w nocy stają. I często ta praca ludzi Kościoła jest niezauważona, niedoceniona, niesie ogromne dobro, więc pokazuje, że oni są nam bardzo potrzebni. Też przestrzegałem przed takim łatwym chrześcijaństwem, uczuciowo-emocjonalnym, w wydaniu zielonoświątkowym czy jakimś podobnym. Tam, gdzie się mówi, co prawda, dużo o Jezusie, dużo o Biblii, o charyzmatach, o nadzwyczajnościach, a z dużą awersją ukrywaną lub wprost mówioną względem kapłanów. I znów, co z tego, że ja pięknie gram na gitarze, śpiewam Panu Bogu, jak ja kilkadziesiąt lat nie byłem u spowiedzi świętej, sakramentalnej, kilkadziesiąt czy kilkanaście lat nie przyjmowałem Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, bo w naszej grupie nie ma człowieka, który ma ważne święcenia kapłańskie. Czyli ja nie mam tego najpełniejszego zjednoczenia, jakie tu na ziemi może być, poprzez Komunię Świętą. Dlatego, żebyśmy nie ulegali łatwemu chrześcijaństwu, pytajmy, czy w danej grupie jest kapłan, czyli jest ważnie sprawowana msza święta, jest ważnie sprawowana spowiedź święta, bo wtedy z jednej strony wyrywamy się z sideł szatańskich. Pan Bóg w tym sakramencie pojednania przebacza nam te grzechy, a w Komunii Świętej najpełniej łączy się z Chrystusem. To jest coś, czego diabeł najbardziej nie lubi. Dlatego będzie obrzydzał poprzez różne media kapłaństwo i kapłanów, żeby raz obniżyć powołania, żeby tych posługujących nam było jak najmniej, a z drugiej strony, żeby też obniżyć, opluć cały Kościół Chrystusowy, Kościół katolicki, tą naszą wiarę katolicką. Stąd to, co chciałem powiedzieć również młodym ludziom, potrzeba dzisiaj młodych ludzi, ale którzy inwestują w siebie na płaszczyźnie wiary i na płaszczyźnie intelektu, prawdziwej elity w Kościele katolickim, w narodzie polskim, elity, która ma argumenty w zderzeniu ze światem ateistów, agnostyków, ze światem różnych innych religii, kultur, argumenty nieuczuciowo-emocjonalne, zdaje mi się, widzi mi się, ja się w tym kościele, w tej religii dobrze czuję, w tamtej nie czuję, bo to jest żaden obiektywizm, tylko źródłowe, obiektywne argumenty. Do tego potrzeba czasu i do tego potrzeba wysiłku, żeby w siebie na tych dwóch płaszczyznach wiary i rozumu inwestować.
Powiedział Pan o manipulacji, jeżeli chodzi o ukazywanie i o wizerunek kapłanów w mediach, też o takiej potrzebie zdrowego myślenia i to wszystko łączy się w pewien sposób z książką, którą Pan napisał na temat rozmów ze świadkami Jehowymi. Tam też potrzebujemy tej istoty wiary katolickiej, argumentów rzeczowych do obrony jej. Czy mógłby Pan powiedzieć kilka słów o jakichś podstawowych podstawowych pytaniach, w których jesteśmy zaginani jako katolicy, takiej niewiedzy, która wypływa podczas pierwszych spotkaniach, bądź takich rzeczach, którymi możemy się bronić, którymi możemy odpierać te pierwsze ataki, pierwsze argumenty w rozmowach z nimi.
No, trzeba tu na początek sobie uświadomić, że my jesteśmy, <laughs> już użyjmy tego stwierdzenia, zaginani od samego początku.
Mhm.
Dlaczego? Ładną mową, grzeczną mową, która na początek wcale nie musi odnosić się do Boga czy do Biblii. Co Państwo sądzą, tyle wojen, trzęsień ziemi, niepokoju, jak Państwo myślą, czy doczekamy świata, gdzie będziemy spokojni i nie będziemy się bali, czy nasze dzieci wrócą zdrowe ze szkoły, czy nie. To już jest manipulacja.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że prawdziwy cel jest ukryty w tym pytaniu. Mi nie chodzi o to, o wojny czy nie wojny, tylko chodzi, żeby zrobić ładny wstęp i przejść już potem coraz głębiej z tym katolikiem, który zechce wdać się we mną rozmowę, już na aspekty typowo religijne.
Mhm.
Świadkowie przychodzą pewne szkolenia, mają publikacje, gdzie mają pewne takie schematy, co mówić, jak odpowiadać, na co zwrócić uwagę, jak się ubrać, wytyczne, jakiego miesiąca, jakie czasopisma roznosić.
Mhm.
To jest z góry wyreżyserowane. Wielu katolikom wydaje się, że ten świadek, który przychodzi, sympatycznie, grzecznie mówi, że to są jego prywatne przemyślenia, płynące z jego serca, że to jest takie spontaniczne przy drzwiach to, co on mówi.
Mhm.
Jest to często wyreżyserowane. Natomiast jak reagować, jak się bronić?
Mhm.
To, co zawsze podkreślam, żeby dyskutować ze świadkami, naprawdę trzeba mieć przygotowanie, bo wtedy bez przygotowania z takiej dyskusji może być więcej złego niż dobrego, ale zawsze polecam modlitwę w ich intencji za nich.
Mhm.
Polecam, żeby dać im jakąś katolicką ulotkę, broszurkę, stronę internetową w obroniewiary.pl na przykład, czyli strony katolików, którzy podejmują polemikę.
Mhm.
Ja nie muszę się znać w dziesiątkach szczegółowych zarzutów, które świadkowie stawiają, ale to, że ja nie mam odpowiedzi, nie znaczy, że Kościół katolicki tych odpowiedzi nie ma. Są, odesłać ich tam. Może wezmą tą karteczkę z tą stroną, może jeszcze mają na tyle otwarte serce i umysł, że chociażby wejdą, żeby się nie zgodzić z tą stroną.
Mhm.
Niech zaczną dyskutować. Wtedy już ja jestem o wiele spokojniejszy. Prawda? Czy jeżeli gdzieś tam na rynku, na dworcu, w parku mnie spotykają, powiedzieć im jakieś takie ewangelizacyjne zdanie.
Mhm.
Słuchajcie, czy wiecie, że Jezus Chrystus cały czas na was czeka? Nie w żadnej ludzkiej organizacji, ale w swoim jedynym prawdziwym kościele, który nie 100, nie 200, nie 500, ale 2000 lat istnieje.
Mhm.
W tej intencji za was się pomodlę. I zostawić ich z tym. Oczywiście, jeżeli obiecamy, że się pomodlimy, to się pomodlić, żeby to nie były tylko puste słowa.
Mhm. Bardzo dziękuję. I ostatnia sprawa, ostatni aspekt, na który prosiłabym Pana o wypowiedź, to jest jakość naszego życia. We wszystkich rozmowach, które tutaj podejmujemy, pojawia się taki Taka konieczność trzeźwego myślenia, zdrowego rozsądku. I to w pewien sposób budzi nas z takiej tandety, o której Pan mówił na naszej konferencji. Proszę powiedzieć, jak my, młodzi ludzie, możemy małymi krokami jakby podnosić tą jakość naszego życia? Co możemy robić tak w naszej zwykłej codzienności?
Ja bym powiedział, żeby pewnym mottem po Max Festiwalu czy postanowieniem moich słuchaczy było krótkie powiedzenie: od dziś na przeciętność mnie nie stać. W sprawie wiary, w sprawie intelektu, w sprawie kultury, w sprawie ubioru, relacji z innymi, zachowania. Oczywiście łatwo jest o tym mówić, ja sam mogę się w piersi uderzyć, bo łatwo mówić, żeby działać racjonalnie, mądrze, roztropnie, odpowiedzialnie, logicznie i tak dalej, a no w wielu jakichś prywatnych decyzjach człowiek gdzieś to wszystko zawala. Ale ważne, żeby się inspirować. Zwróćmy uwagę, że w różnych pokoleniach jest fatalna, diabelska zasada równaj w dół. W szkole głupio mi, że mam dobre stopnie, że jestem w duszpasterstwie, że jestem ministrantem, że śpiewam jakoś tak głupio. Przeklinać nie głupio, popisywać się łajdactwem, głupotą nie głupio, a dobro jest jakoś zakompleksione. Musimy tworzyć środowiska, które my mamy grzechy, upadamy, ale inspirujemy się ku górze. I w sprawach wiary, i w sprawach intelektu. Nie przychodzi to łatwo. Więc ora et labora, módl się i pracuj, a sukcesy będą. Mieć poczucie własnej godności, nie pyszałkowatości, godności. A to mnie zobowiązuje, żeby jako katolik, jako Polak muszę na zewnątrz pokazać pewną klasę, prawda? W tym najlepszym tego słowa znaczeniu.
Za wszystkie inspiracje, za pobudzanie nas do trzeźwego myślenia, za przybycie do nas na Max Festiwal bardzo serdecznie dziękujemy. Panu i nam życzymy coraz bliższego dążenia, spotykania się z prawdą, której szukamy, i obiecujemy modlitwę w ramach podziękowań za obecność.
Bóg zapłać i szczęść Boże.
Dziękujemy. Pokój i dobro.